Siemanko, witajcie w dzienniku pokładowym jeszcze raz z 8 lipca. Jak widzicie, postanowiłem teraz trochę zmienić takie bardziej otoczenie, mianowicie jesteśmy w tym momencie w Wali. Zobaczcie, jak krajobrazy, które mnie otaczają zewsząd. Wiem, co robić, szału nie ma, ale jak już jest taka sytuacja, że stoimy i jest piękna pogoda, to czemu nie spotkać się na dworze? No jest po prostu tak, że jak człowiek wykona robotę jakąś, a w tym wypadku widzieliście dziennik pokładowy z 8, jak jechałem w nocy, to się po prostu człowiekowi nudzi, coś by porobił, a ja z miłą chęcią biorę kamerę i nagrywam. Z tym, że nie mam co zbytnio nagrywać, bo jeżeli stoję na takim zadupiu jak to, na lebayce, gdzie z tyłu za mną jest, jak słyszycie, tylko droga i jeżdżą samochody, no nie ma co robić po prostu. Postanowiłem, że powiem trochę o jutrzejszym dniu. Tyle, co już po prostu wiem, to to, że będę ładował świeżą rybkę. Świeża rybka będzie ładowana do Boulogne Sur Mer. W Boulogne Sur Mer już kiedyś byłem, nie pamiętam już nawet po co, ale byłem. To jest niedaleko Calais, także tylko jak zjedziemy z promu, udamy się właśnie do tego Boulogne. Nie wiem, na tę chwilę obecną, nie wiem, czy jutro będzie rozładunek jeszcze, a jest to w sumie możliwe, ale nie chciałbym jutro rozładowywać. Chciałbym sobie spokojnie się ustawić na Bauzie, tam jest taki sklep Pidu. W tym sklepie Pidu możemy sobie kupić chleb, możemy sobie kupić różne inne rzeczy. Za 1,5 euro jest fajnie chleb, no co prawda krojony, no ale co zrobić. Można kupić chlebek i właśnie dlatego tam się ustawię i pójdę kupić chleb. Także jutro będę na pidulcu tak zwanym i na tym pidu spokojnie sobie zrobię zakupy, bo chleba nie jadłem już od 4 dni, jakby tak patrzeć. Tak człowiek cały czas tą kaszę gryczaną wpiernicza, pulpeciki wpiernicza, tu jakiś kociołek dosyta sobie zje, a jednak bez tego chleba to się tak kurczę trochę. Mówiłem wam w jednym z Trucker Life'ów, że bez chleba to naprawdę jak bez ręki. Jednak ten chleb zjeść to jest taka podstawa. Ale słuchajcie, dziennik pokładowy dziennikiem. Mamy jeszcze minutkę czasu. Chciałbym, żebyście zobaczyli jedną rzecz tutaj z boku. Mianowicie już to widzieliście w jednym z moich dzienników pokładowych.
<coughs> O, prawda? Zobaczcie tu. To jest agregat. To jest agregat, ponieważ tym razem w tej firmie jeździmy chłodnią. To jest agregat chłodniczy, który oczywiście chłodzi nam całą naczepę, znaczy się chłodnie, bo to oczywiście jeżdżę teraz chłodnią. Co jakiś czas, jak wiecie doskonale, lubię sobie robotę zmienić. O, i to jest naczepa chłodnia. Tak wygląda chłodnia. Teraz akurat jesteśmy tak po środku niej. Tu jest agregacik. Ja wam go nie pokażę, ponieważ dostęp do tego agregatu jest taki kijowy, że muszę się tutaj, kurde, że tak powiem, wiecie, nie jak w horrorach jakiś. Muszę się po prostu tutaj jakoś tak wbijać i tam wtedy są odczyty. W każdym bądź razie to jest agregat. Jeszcze o tym agregacie kiedyś wam na pewno opowiem, jak będzie auto złamane. To wam obiecuję i pokażę wam wewnątrz, jak wygląda chłodnia w samochodzie ciężarowym. To już okulary, to już temat na inną rozmowę. Dobra, słuchajcie, to wszystko. Wypadałoby się pożegnać jeszcze prosto w oczy. A więc to wszystko w tej dogrywce do dziennika pokładowego z 8 lipca. Jutro ruszamy już w kierunku Polski. Piękna pogoda, aż się chce stać na dworze i chyba na tym dworze jeszcze trochę pozostanę. Tylko miejsce kijowe. Dobrze by było, żeby za mną jeszcze jakaś ciężarówka się ustawiła, bo to jest Anglia, wiecie jak jest. W każdej chwili moje kotły, które są już w połowie pełne, mogą się okazać w ogóle puste. No i to jest właśnie minus tej Anglii. Tak wszyscy ją chwalą, imigranci się tutaj pchają albo coś. No i fakt faktem, pchają się. Tylko później nie ma dla nich pracy, paliwo drogie, nie ma z czego wyżyć i biorą właśnie, a kierowcy tira są bardzo na przykład narażeni na to, że w każdej chwili może ktoś ich po prostu napaść. Taka praca, co zrobić. To wszystko, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym dzienniku pokładowym.